E, także witajcie. Kurde, kolejny raz to <laughs> nagrywamy i, i to jest takie głupie się przedstawiać. E, postanowiłem sobie zagrać po raz pierwszy zyrą. E, kontra Draven, czyli to jest ten. Nawet nie wiem co, co stawiać.
Siema!
Bo to jest ten, no.
Dzisiaj pokażę, jak się kopie dupę.
No, weź ty mi tak skopiesz dupę. A, no tyle hitów nie mam.
O ja topór, nie.
No tak, ładnie, wchodź mi w to. Wchodź mi w to. Na, na serio chcesz? To jest takie głupie z twojej strony. To, to, to...
Naprawdę.
Naprawdę? Czy to jest Zyra? Ona ma... Start taki miażdżący. Nie ogarniam człowieku. Ja ci teraz trzymam na jednym ignite.
Dobra, dobra. Chciałem sprawdzić, ile bijesz.
W ogóle egzosta chciałem wrzucić. Tak, tak, oczywiście. Wrzucę ci na egzosta. Mordę, jak będę mógł. Czemu ja się w ogóle nie zabiłem jeszcze? Idę w krzaki. Wziąłem egzosta na ciebie, żeby móc cię ten bić jak coś. O fuck, mój net. Mój net. Mój wspaniały net.
No nie, tylko nie ten exhaust.
Super.
Nienawidzę tego.
To, to jest to, dlaczego go wziąłem. Dlatego go wziąłem, dude.
A co masz jeszcze oprócz exhausta?
Już nic.
Wow, wow, wow. Nie, zostaw mnie. Weź idź. I tak cię w lejcie rozwalę. Zobaczysz.
<laughs> Tak. No w sumie. To było takie kiepskie.
No z mojej strony. Z twojej też.
Z mojej też, bo <laughs> wpadłem w to. Nie, z mojej dobre, bo wziąłem to.
Weź te kwiaty w ogóle.
Tak, gram zero po raz pierwszy.
Tak.
I naprawdę nie wiem, jak nią grać. W ogóle nasz komentarz będzie teraz tak denny, bo staram się skupić. Jak się staram skupić, to tak dennie komentuję.
Ja się nigdy nie skupiam, jest git.
<laughs> No właśnie widzę. Pał, pał, pał. Ej, ty próbujesz cokolwiek robić na mnie?
What the f... Wow. <laughs> Mam first blooda.
No właśnie i z tego się nie cieszę. A... Lecimy chyba w to, prawda? E, a może w to dla takiego harasu?
A może nie?
Co się?
Dwa do rany, lol.
Ale zacznę od tego i książki. A co mam wziąć? E, tak, co mi tu daje?
A w ogóle farmy nie mam.
Cooldown reduction, to mi się nie przyda. Aż tak. E, C C cooldown, a to mi zwiększy znacznie damage. Nie, to damage chcę, większy damage. Tons of damage.
Dobra, teraz trzeba się zabrać za siebie. Wow.
No to trochę schrzaniłem, bo nie musiałem tego używać.
Będę ostrożnie grał.
Okej. Powodzenia.
Ty będziesz miał outfarmił. Nie dasz rady.
Ja cię, cię trafiłem to w ogóle?
Weź z tymi kwiatami, proszę. O jest, tak.
Ha? Ile ty masz? trzydzieści do moich dwudziestu dziewięciu. Nie trafiłem cię z tego?
Boże. To głupie, głupie kwiaty, naprawdę. Irytują mnie.
No o to chodzi w zyrze.
Wiem, ale mnie to irytuje.
<laughs> Nie no co ty. Zgodziłeś się. Mówię ci, pierwszy raz nią gram. Powinieneś mnie zjechać. Jak ścierwo. W ogóle, o.
Zobaczysz w lejcie.
<laughs> No jestem w lejcie kiepski, ale ty też jesteś w lejcie kiepski.
Trzeba psychologicznie z tobą grać, mi się nie chce.
Ale ja mam ten cooldown. Kurde.
Boże! A to było kiepskie. Jeszcze te, te mnie nawalają.
No.
Każdy będzie sobie myślał, że Dravenem grać nie umiem.
Kurde.
<laughs>
No. <laughs> Ale i tam, i tam. Ale ten jest komentarz, to, to jest jedyny minus tego jeden na jeden. A, no ale trudno, dogra się później coś. E, dobra. Nie wiem, co sobie maksować drugie. O, to mi durationa zwiększa, ale to mi zwiększa cooldowny. Więc nie wiem, co maksować. Jestem taki kiepski i nie wiem, co maksować. No to mi zwiększa cooldown na tym, a cooldown na tym się przyda. To już sobie zrobiłem. Ej, ja kontrolem też mogę to robić? Nawet nie wiedziałem.
Last hity, last hity, last hity. Trzeba last hitować.
W ogóle masz, wygrywasz ze mną w last hitach.
Haha, idzie w to łapie.
Just wait. Twoja zyra mówi.
Ty tak, oła, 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 oła.
Masz, kurde.
Oła, jest taki spadek klatek. Ale dostałem spadek klatek, to się nie liczy.
Tak?
Ty mnie zabijesz, tak.
No na pewno. Zobaczę potem to.
Tak to...
Zabiłem!
<laughs> Okej.
No bo ja toporami tak nawalałem, a z toporów mam pasywkę dobrą.
Co? Jak ty mnie zabiłeś?
No.
Ale ona się stakuje, to pasywka? Ile razy?
Nie chce mi się. Zaraz.
<laughs> Nie chcę. No zaraz. Dobra, co ja miałem budować? Ja miałem to budować. No to się przyda w sumie na ciebie. Twojego ulta. Dobra. Ziom, klatki mi skoczyły, ale tak maksymalnie. To było takie złe. I teraz mi wieżę zdejmiesz. czterdzieści sześć kontra pięćdziesiąt osiem. Ja nie mam szans z zero kontra Draven. Ty masz first blooda.
Ten First Blood tak bardzo mało robi.
Ja nie mam klatek. Ty ogarniasz.
E, znaczy mało daje.
No jak mało.
E, w grze jeden na jeden.
Jak mało? To tak strasznie dużo daje.
No mi dał dwieście.
Więcej daje.
O ty. No, co to ma być? Wreszcie... Masz. A, tu kwiatek jest.
A, to mnie złapać przeze mnie.
O Jezu, Jezu, Jezu. Nie! Ty cheaterze.
No! Dziękuję. W końcu coś mi się udało. W końcu coś wyszło. Moje życie zaczyna nabierać sensu. Oprócz tej, tej, co... Co, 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 co ja w ogóle robię?
Giniesz?
Co, co? I też nie zrobiła, nie. Nie, aż tak beznadziejny nie jestem. Dobra, pięćdziesiąt cztery do twoich sześćdziesięciu trzech, a to mnie zabija.
Dwóch. Trzech. No.
No dobra, a gdzie ty możesz być?
Co ty kupujesz? Jakieś chain westy.
Na, na wszelki wypadek. Bultor Mile. W sumie mógłbym, nie, bo muszę mieć damage, żeby cię po
Pewnie zonnie będziesz robił, tak? Masz ty, no gdzie uciekasz?
No co mam kupić dla ciebie innego?
Co za głupi kwiat!
Masz od roślinki.
W- nawalaj mnie, tak, bardziej. I tak cię zabiję. Ale ta zyra jest wkurzająca.
Kurde! Ale ja łapię last hity.
No, tylko troszeczkę. Um, nie dostanę, prawda? A na to ile? O, na to może będzie. Dobra. To jest jednak całkiem mocny item w tej, w tej, a znaczy w nowym sezonie kiedyś był dość kiepski i się robił tylko na jeden. Ale teraz to na Vladzie tak miażdży. Chociaż teraz Warmog to po prostu potęga. W ogóle nie wiem, czy Warmoga się bardziej nie opłaca niż... E, znaczy Rylaja nie wiem, czy się nie bardziej opłaca niż Warmoga w sumie, tak po przeliczeniu. Jakoś mi tak wyszło, ale muszę sobie jeszcze raz obliczyć. Bo daje trochę więcej A P, pasywkę i... E, a zdrowia nie jest aż tak więcej. Przeliczę sobie to potem. To jest fajne, bo jak ty stawiasz ten topór, to ja wiem, gdzie, gdzie następne strzały rzucać.
A ty tutaj jesteś, lol!
Gdzie miałbym być?
Jak ty nawalasz?
No to jest jednak kurde zyra. Wow, ej, ładnie to wyszło. Tak strasznie mi się to podobało, jak to wyszło.
Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie.
Haha, ale to cię bije. A, weź ją to.
Szans nie mam. No dobra, no jest tak, że jestem Dravenem.
No kurde, gram nią po raz pierwszy, jestem Dravenem. Ja się ko- kontruję tylko na burst.
Mm.
A ja jeszcze nie mam tej drugiej. O kurde, to było kiepskie.
Wiedziałem, że to rzucisz.
O, nie dam się tutaj wejść po to. Jo, bo ja kiepsko gram. Znaczy kiepsko rzucam to. Bardzo kiepsko. I mi klatki spadają. Mam nadzieję, że mi nie spadną akurat w teamfightie. Ale zamiast życie tak się stanie właśnie. No, super. Super beznadziejnie. A gdybym zrobił... O, spróbuję tak zrobić. Nie mam ulta co prawda, ale... A może wyjdzie. Tylko to będzie bardzo trudne. I nie będę mówił, co ja chcę zrobić, bo... Bo, bo nie chcę się zdradzać. Ła, ty mnie tu widzisz. No chodź tu do mnie. Ja chcę coś przetestować. No i teraz już masz jeszcze gorzej. Teraz już jesteś pewien, że to wyjdzie, ponieważ, ponieważ mam już ulta. A i właśnie powiedziałem, że mam ulta i to jest beznadziejne. No sorry, i tak to beznadziejnie rozegrałem.
No tak, pięknie.
Spoko, ja jeszcze mam te stare itemy, więc wiesz. Chociaż mam już ten, jeden duży item. Ty masz jakiś już duży item? Miałeś wtedy? A, ty Phage'a z nami zrobiłeś? Czemu Phage'a?
Żeby cię spowolnić.
No super. Wkurza mnie ta losowość, nie cierpię losowości. W ogóle LoL jest dlatego taki magiczny i wspaniały, bo nie ma tam losowości, ale jednak jest ten fate w ogóle, które troszeczkę psują.
Nie no, lifesteal musi być.
No musi być.
Dobra, kupuję tak. Nie wiem, czy to dobrze. Pewnie źle, bo się jakoś nie skupiam szczególnie.
A, ja już mam jeden poziom wyżej. No to musisz się skupić, właśnie o to chodzi. W tej grze. Myślałem, że tu przyjdziesz.
No wiem. No co mi tutaj? Boże, weź z tymi kwiatami.
Przynajmniej dostajesz za to złoto. Większa twoja wspaniała farma. Nie, dobra, uciekam przed tobą, bo się boję jednak ciebie.
A, już myślałem, już chciałem. O, mój kill by był. To było bez sensu z twojej strony.
Czy ja wiem?
No, a nie.
I teraz mogę się...
By było bez sensu, gdybym doszedł do tej tej.
E, tak, gdyby tak, to tak, ale teraz mam... No, no mam. Mam na item, bo chciałem sobie na item. Bo miałem na duży item i teraz mam ten duży item i teraz cię rozwalę. I trzeba sobie... Trzeba sobie ułożyć itemki, bo tak będzie ładnie wyglądało.
Wiem, Zonię masz.
Potrzebuję jeszcze jednego dużego itemu, żeby mi ładnie wyglądało.
Zonię masz?
Na przykład takiego white stuffa. Tak, tak. Hourglass. A ty co masz już? sześć pięć? Dobra, zaraz skończymy. W sumie ile to trwa? A, ja nie resetowałem. A teraz resetowałem. Okej. I mi skoczyły klatki! O, już nie.
Wiedziałem, że Zonię kupisz.
No czemu miałbym jej nie kupić?
Ja to wiedziałem.
To przecież jak ty rzucasz tym wszystkim, to ja się wtedy robię. E, kwiat cię podbija. Ja, znaczy, to chodzi o to, że i, przez to jak ja mam zonie, to cię roślinki biją. Mam nadzieję, że mi F P S znowu nie skoczą. Jesteś pewien, że chcesz się ze mną bić? No właśnie, to jest jednak zyra. Ziom. To, to już, już jest przegrane. To już od tego mógłbym, to mógłbym nawet nie wrzucać. Chyba że będzie jakiś fajny comeback. Ale dobra, wrzucę. Zaraz ci zmiażdżę. Mam nadzieję. No. No czego się spodziewałeś, szczerze?
Nie no.
Pum, pum, pum. Pum. Bardzo moją myszkę słuchać.
No.
Aj tam cicho. Aj, tą złą roślinkę zrobiłem w końcu. Ale aj tam, aj tam. Tum, tum. Au, au. Fajnie się to stawia, bo tak klikasz w i już.
Czemu te roślinki cię nie atakują?
O tak. Ale to było beznadziejne.
Ha! Zapomniałeś o pasywce, ziom.
A bo twoja pasywka!
Ziom, ziom, beznadziejnie. Dobra, armora już trochę mam, więc nie potrzeba mi armora. Teraz mi potrzeba damage I deal, tons of damage potrzebuję. Tons of damage. To było trochę kiepskie, ale, ale zabiłem cię. I miniony dokończą inhibitor? No powiedzcie, wierzę w was, miniony. No dawajcie, no już was pięknie proszę. Co?
Nie będzie wielkiego comebacku.
O, dzięki.
Bo mnie kwiatki zjedzą.
No to co, F F? Ej, taka ciekawostka, żeby, żeby e, ten, moje materiały wprowadzały także wartość merytoryczną. Czy wiecie, że zamiast e, wpisania się surren, surrender, surrender, a co ja piszę? Dobra, nie będę tego pisał. E, można po prostu napisać F F i wtedy się szybciej wygra? Znaczy, szybciej się poddaje? To jest śmieszne.
F F S.
E, a F F S, żeby, żeby ten... Powinna być taka komenda for fuck's sake i wtedy cię rage quituje i wyrzuca.
Nie.
Tak. Y, noob.
Nie.
Ciekawe, czy się... Spróbuję to zrobić.
O nie.
Tylko
Dawaj, egzostuj wszystko. Masz. To moje E w ogóle nic nie robi. Tylko slowuje. Co ty robisz? Co ty kminisz?
um, jestem bardzo ciekaw tego, co zrobię znowu. No chodź tu. Ale ty uciekasz jeszcze przede mną.
O kurde.
Gdybym cię trafił z tego przynajmniej. I tak cię zabiłem.
Kurde, jeden hit.
No, sorry, Zonia. Ziom, o to chodziło w tym wszystkim. No, moja roślinko? Dobra, no to co, to G G.
Obyś tego nie...
No, już wrzucę, już chcę wrzucić, sorry.
Dobra, trudno.
Ej, Zyra jest całkiem przyjemna, może się nawet wkurzyłem. O, matka. <laughs> No to tu chyba muszę być ciąć. To słychać bardzo?
Mm, to czy słychać jak... No słychać, ale nie słychać co?
A, ale to i tak, kurwa, nie. E, no to G G, dzięki wielkie za oglądanie i w ogóle ten. Tak się właśnie dobija Zyrą po raz pierwszy, grając nią Dravena.
Nie grajcie tak jak ja.
<laughs> Nie, ty normalnie dobrze grasz. Ja się dziwię, dlaczego mnie nie rozwaliłeś, po prostu się nie skupiłeś. Tak, to było specjalnie, żeby tak było, żebym nie przegrał, żebym w końcu sobie wrzucił, żebyś mógł coś oglądać. No dobra, no to dzięki i na razie, dobranoc, pa pa.
Narka.